Strajk w Jeremiasie zdobył uznanie minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk przyznała protestującym odznakę honorową Primus in Agendo. Zapowiedziała też reformę działania Państwowej Inspekcji Pracy, by ta mogła szybciej ujawniać nieprawidłowości w prawach pracowniczych. Wzrosnąć mają też sankcje za ich łamanie.
Jestem tutaj po raz trzeci, ale dziś z dobrą nowiną, dziś z dobrej okazji, z okazji sukcesu, sukcesu, jakim jest porozumienie między do niedawna strajkującą załogą firmy Jeremias a pracodawcą. To porozumienie zawarte po czterdziestu dwóch dniach strajku, najdłuższego strajku w historii trzeciej Rzeczpospolitej, po wielu miesiącach sporu, trudnego sporu zbiorowego, jest sukcesem. Jest sukcesem świata pracy, jest sukcesem ruchu związkowego, jest sukcesem pracowników, pracownic nie tylko tej firmy, ale pracowników różnych firm w Polsce działających w ogóle. I w związku z tym, w związku z tym sukcesem przyjechałam tutaj dzisiaj, aby Komisję Zakładową Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Inicjatywa Pracownicza, przedstawicieli tej, tej załogi tutaj protestującej, odznaczyć. Odznaczyć odznaką Ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Primus in Agendo, czyli pierwszy w działaniu. Pierwszy w działaniu, czyli ktoś, kto jest zdeterminowany do tego, żeby działać na rzecz dobra wspólnego, żeby walczyć o prawa swoje, ale także innych i żeby w tej walce umieć znaleźć w sobie siłę do porozumienia, do dialogu, do rozmowy, tak, żeby ta walka nie była po nic, ale żeby przynosiła konkretne efekty. To jest ten sukces, który odnieśli tutaj pracownicy, to jest ten sukces, którym zakończył się trwający wiele miesięcy spór zbiorowy. Oczywiście postulaty, część postulatów, o które walczyli pracownicy, została zrealizowana, ale chodzi tutaj o to, że ten spór zakończył się porozumieniem, zakończył się sukcesem i za to właśnie zostali pracownicy, załoga, przedstawiciele Związku Zawodowego odznaczeni odznaką Primus in Agendo.
Kością niezgody były podwyżki, bo, bo żądaliśmy osiemset złotych, a wyszło jak wyszło. W sumie wywalczyliśmy od, od stycznia, można powiedzieć, siedemset złotych, więc jest, jest bardzo dobrze. dwadzieścia minut przerwy, pięć, pięć minut więcej niż poprzednio. Pracownicy będą mogli wreszcie ze spokojem zjeść sobie śniadanko. I okres rozliczeniowy też był taki dosyć tutaj bardzo, można powiedzieć, taką dużą kością niezgody. I udało nam się wynegocjować z pracodawcą jedną sobotę na bufor, czyli jedną sobotę oddajemy pracodawcy do dyspozycji, odda nam kiedyś tam dzień wolny i za resztę mamy wypłacane. Czy to będą dwie, trzy soboty w miesiącu, za to będziemy mieli wypłacane do, do wypłaty. Pracownicy, którzy pracowali nas sezonowo, tak, czyli od sierpnia do grudnia, musieli przychodzić w sobotę. Mieli zapisaną każdą sobotę na rano w grafiku i musieli w nią przychodzić. Jeśli chcieli mieć wolne, to musieli brać albo urzety, albo ze, swojej, ze swojego urlopu oddawać.
I teraz to się zmieniło. Teraz będziemy, tak jak mówiłem, jedna sobota idzie na bufor, a reszta będzie wypłacana.
Reforma, którą minister zapowiedziała, ma zapobiegać w przyszłości patologiom na rynku pracowniczym. Ma być gotowa do końca sierpnia.
Na straży praw pracowniczych oczywiście stoją odpowiednie sądy, sądy pracy. Oczywiście stoi minister pracy, stoją parlamentarzyści, którzy ustanawiają prawo, stoją odpowiednie instytucje, które to prawo mają egzekwować. Jedną z takich instytucji jest i do tego została powołana Państwowa Inspekcja Pracy, która już dziś prężnie działa, która już dziś prężnie interweniuje wtedy, kiedy prawa pracownicze są łamane, ale która potrzebuje nowych, bardziej skutecznych narzędzi do działania. Reforma, którą w Ministerstwie Pracy rozpoczęliśmy, reforma Państwowej Inspekcji Pracy, ma pozwolić Państwowej Inspekcji Pracy działać skuteczniej tam, gdzie dochodzi do nieprawidłowych umów, do podmieniania umów o pracę na umowy cywilnoprawne, pomimo zachodzenia wszystkich przesłanek, które wskazywałyby na umowy o pracę. Ale to także umożliwienie inspektorom pracy nadawania wyższych kar za łamanie praw pracowniczych. Bo zbyt często jest tak, że duże, zamożne korporacje, ja nie mówię tutaj o nikim konkretnym, ale duże, zamożne korporacje wliczają sobie niejako w koszty karę za łamanie praw pracowniczych, bo kalkulują sobie, że bardziej im się to opłaca, niż przestrzegać prawa pracy. Tak być nie może, państwo nie powinno na to pozwalać. Państwowa Inspekcja Pracy musi mieć możliwości i narzędzia, żeby tam, gdzie dochodzi do łamania prawa, to pra- łamanie prawa kwestionować, karać i, i obarczać sankcjami, a nie przymykać na to oko albo dawać takie kary, takie mandaty, które niespecjalnie robią na kimkolwiek wrażenie. Więc zwiększenie kar za łamanie praw pracowniczych, wyposażenie inspektorów pracy w nowe kompetencje interweniowania tam, gdzie prawa są łamane i ochrona tego już funkcjonującego prawa pracy przed naruszeniami, przypominanie, tak jak robię to za każdym razem, kiedy się tutaj pojawiam, że prawo do zrzeszania w związkach zawodowych, prawo do strajku, prawo do prowadzenia sporów zbiorowych to jest niezbywalne prawo każdego pracownika w Polsce. To jest prawo, które gwarantuje polska konstytucja. To jest prawo, na fundamentach którego została zbudowana Trzecia Rzeczypospolita, bo przecież to na barkach strajkujących robotników, to na barkach strajkujących pracowników powstała Trzecia R P. Powinniśmy o tym pamiętać, powinniśmy nie tylko pamiętać o tym w kontekście historycznym, ale także pielęgnować te wartości dziś i w przyszłości.
Porozumienie, które wywalczyły związki zawodowe w Jeremiasie, jest połowiczne dla lidera strajku Mariusza Piotrowskiego, który nadal nie został przywrócony na swoje miejsce zatrudnienia.
Z dwa miesiące przed strajkiem zostałem zwolniony z powodu mojej, można powiedzieć, pracy jako społeczny inspektor pracy. I tak, pokazałem pracodawcy i tutaj P I P-owi, gdzie, gdzie, gdzie tu są jakieś, nie, moim zdaniem, nieprawidłowości. Pracodawca zobaczył, że tego jest tyle, I postanowił, podejrzewam, mnie usunąć z zakładu, żebym więcej nie pokazywał tych, tych, tych nieprawidłowości. I od tego czasu no, nie wpuszczają, <laughs> zwolnili mnie, sąd kazał mnie przywrócić do pracy. Pracodawca zatrudnił mnie z powrotem, ale nakaz zabezpieczenia sądu był taki, że mam pracować na, na starym stanowisku. Pracodawca jakoś obszedł z tą kancelarią te przepisy, po prostu wypłacają mi pensję i nie chcą, żebym przyszedł na zakład pracy, nie?
Jak długo taki stan rzeczy może trwać?
Nie mam pojęcia, <laughs> szczerze mówiąc. Te przepisy nasze tutaj w Polsce, no mówię, może są jakieś nieścisłości i gdzieś ta kancelaria prawna gdzieś tam znajduje jakieś kluczki prawne i, i próbuje to obejść. Na dzień dzisiejszy nie wiem, kiedy, będę, kiedy przywróci mnie sąd. To zależy też od, od, właśnie od rozpraw, kiedy to się odbędzie, w jakim czasie. Ciężko mi stwierdzić.
A liczy pan na jakieś rozmowy z pracodawcą właśnie w temacie normalnego powrotu na miejsce pracy?
Podczas porozumienia właśnie tutaj, jak kończyliśmy strajk, pytałem się właśnie pracodawcy, czy moja sprawa będzie jakoś załatwiona. Powiedział, że wszystko zostaje po staremu i widać, że nie chce mnie na zakładzie.
Sprawa już trafiła do prokuratury, która ustali, czy pracodawca nie łamie prawa pracy w tym zakresie.